No i jesteśmy już w hoteliku Orka Trzęsaczu i kochani, mamy widok na morze. Powiedziałem pani, że ja jestem marynarz i nie mogę zasnąć, jak morze nie słyszę, czyli szum morza. Szum morza. W domu to mi Grażynka w wannie, w wannie pluska i ja wtedy zasypiam. O tak tu mieszkamy sobie. Pokoik fajny, mały, zgrabny, ale łóżeczka, łazieneczka, wszystko jest, telewizja, wszystko elegancja, Francja. Także no, ładny ten, Grażynka już przestawia, bo e, tak, my musimy razem, zawsze razem, oczywiście obok siebie spać i trzymać się za rączkę, tak? Za rączkę.
Po prostu się trzymać za coś.
Tak, trzymać się za. Chodź tu, kochana, popatrz, widzisz?
No.
Widzisz, jak to morze mamy, morze, nasze morze, kochane. O, to jest to, spokojne morze. A teraz idziemy na spacerek.
Na jednego.
Tak, idziemy na spacerek nad morzem.